Czy warto zawrzeć układ z dłużnikiem, będąc wierzycielem? To jest oczywiście bardzo trudne pytanie i ocena tego powinna być dokonywana na bazie konkretnej sytuacji, konkretnego planu restrukturyzacyjnego, konkretnych propozycji układowych. Taką ocenę powinien dokonać ktoś z dużym doświadczeniem. Wydaje się, że najbardziej tutaj wskazaną osobą powinien być doradca restrukturyzacyjny, który jest w stanie wierzycielowi przedstawić inne, alternatywne scenariusze, jak w innych wariantach mogą potoczyć się sprawy. Niemniej jednak warto zauważyć, że co do zasady, mówiąc zupełnie generalnie, zawarcie układu z dłużnikiem daje wierzycielom szansę na wyższy stopień zaspokojenia. Wynika to choćby z faktu takiego, że gdyby takie przedsiębiorstwo, taki dłużnik miał wystarczające aktywa, to pewnie dawno już by je sprzedał w celu zaspokojenia swoich wierzycieli. Natomiast skoro ich nie ma, no to widocznie jedyną wartością jest to, że jest w stanie generować przychód, zysk, który może być przeznaczony na spłatę wierzycieli. Tym samym jest to zazwyczaj korzystniejsza droga dla samych wierzycieli i ten układ z wierzycielami zazwyczaj daje im wyższy stopień zaspokojenia niż miałoby to miejsce w przypadku postępowania upadłościowego czy też egzekucji singularnej, gdzie wiadomo, że przy takiej wymuszonej sprzedaży aktywów uzyska się znacząco mniejszą kwotę niż przy sprzedaży na warunkach rynkowych.